My stoimy tutaj. Na tym kawałku. Tutaj jest tak już wyjeżdżone. Jest tutaj jak parking praktycznie ten kawałek gruntu. No powiem wam, że super mega wygląda to jedzenie. Dorota ma kebaba z czym? Mięso i z surówką, a ja mam z frytkami. Mięso, frytki. Zobaczcie na tą pizzę. Mega, mega, super wygląda. Pusta plaża, słuchajcie, nie ma nikogo. No 7 rano, nie ma się co dziwić. Pusto nad morzem.
No i co tam chłopaki, dziewczyny?
No powiem wam, że mega mnie to wciągnęło, mega. Super sprawa.
No ale ile nazbieraliście? Na obiad będzie?
12.
Cześć, dzień dobry!
Siemanko!
Witamy znowu z KamperWeek, a raczej dobry wieczór. Wyjeżdżamy właśnie gdzie?
Nad Morze Bałtyckie, słuchajcie.
Bądźcie z nami.
Tankujemy wodę na mopie Przybiernów.
Jarek cały czas tankuje, a pobór wody właśnie znajduje się tutaj przy toaletach. I tu Wam pokażę dokładną lokalizację. To jest MOP Przybiernów Wschód.
Zobaczcie na moją taktykę.
<laughs>
Nalewanie wody.
Cyk, to dam czary mary.
Sama się trzyma.
Nie trzeba węża.
Jesteśmy na miejscu, jutro wam pokażemy miejscówkę. Mega na dziko w takim lasku, przy takich nowych apartamentowcach. Jesteśmy w miejscowości Dziwnówek. Celem był w sumie Dziwnów, ale jakoś tam nam się nie podobało.
A tutaj do tej miejscówki mam mega sentyment.
Kiedyś tu byliśmy.
Byliśmy naszym knausem, pierwszym kamperem.
Tak, tak.
Fajnie tutaj było, tak.
Kilka lat temu.
Spokojnie.
I o dziwo, słuchajcie, Dziwnówek jest mniejszy od Dziwnowa, a tutaj są restauracje otwarte, a w Dziwnowie widzieliśmy może jedną.
No w sumie ta jedna wielka, ale tutaj tak.
Jedna, ale tak daleko musielibyśmy iść z tamtego parkingu. A tutaj stoimy bardzo blisko morza, bo generalnie nie mówiliśmy wam. Cel jest taki.
Cel właśnie, Marcel.
Mamy wykrywacz metali. Chcieliśmy wam pokazać jeszcze, jak sobie radzimy bez piekarnika w kamperze. Mamy tutaj 3 pizze mrożone i zobaczcie, no tylko nie mamy pokrywki, zawsze zapominamy. To się fajnie robi na patelni. I zobaczcie, ona za chwilę się rozpuści, tutaj z góry ser, a od spodu będzie chrupiąca, praktycznie jak z pieca. Tylko trochę dłużej trzeba poczekać, około 20 minut. No i spójrzcie, pizza jak z pieca, naprawdę chrupiąca, przypieczona od spodu, naprawdę super wychodzi. A my gramy sobie w Scrabble teraz jeszcze. <laughs> Widzimy się rano.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć, zobaczcie. Wychodzimy z Marcelem, jest 7 rano, idziemy na plażę w poszukiwaniu skarbów. Mamy nowy wykrywacz metali, spójrzcie. Marcel idzie szukać kasy i złota. <laughs> I tak sobie staliśmy, zobaczcie. Tu już jest morze za tymi dużymi budynkami, a my sobie tak staliśmy. Spokój, cisza, słuchajcie, tu są jakieś apartamentowce, ale wiecie co, nie wiem, czy tutaj można stać, dlatego nie będę wam tej miejscówki wrzucał współrzędnych, bo my tak stanęliśmy tutaj, tu też ze 3-4 lata też kiedyś staliśmy jedną noc. Zobaczymy, po dwóch nockach zdecydujemy. Idziemy na plażę. Mega wieje i kropi deszcz. <laughs> Ale co tam dla prawdziwych poszukiwaczy skarbów. O, ale wieje. I jest pierwsza znaleziona moneta! Pochwal się, Marcel.
Złotówka!
<laughs>
A to wcześniej 2 grosze znaleźliśmy, ale to już jest teraz złotówka.
Tak. Super. Hejka! Jemy śniadanie teraz. Wróciliśmy z poszukiwania skarbów. Nie ma się czym chwalić. Znalazłeś złotówkę, tak? I 6 groszy. I 6 groszy, ale to na pierwszy raz, także to była tylko próba. Jemy śniadanie i jeszcze raz może pójdziemy. A my idziemy teraz nad morze z całą rodzinką.
Cześć, dzień dobry w ogóle. My jeszcze z Wiką was nie widzieliśmy.
<laughs>
Wynurzyliśmy się w końcu z kampera, odpoczęliśmy, idziemy na plażę. Chodźcie z nami.
Dokładnie. O, dzidziusie.
Zobacz.
No, to co lubicie najbardziej, nie? <laughs> No zobaczcie, jak wieje, głowy urywa. Pusta plaża, nikogo nie ma.
Na pewno kurwa.
Jak się wychodzi z plaży bądź wchodzi wejściem numer 5, zobaczcie, jakby było ciepło, można się zrelaksować elegancko. Fajnie. O, Wika się już relaksuje na leżaczkach i tutaj się zaczyna ta główna promenada. No dzisiaj troszkę nieprzyjemnie wieje, wiedzieliśmy o tym, ale chociaż skorzystamy trochę. O, proszę, jak bambiki się leżakują.
A tutaj przed nami znajduje się taka chyba jedyna promenada w Dziwnówku.
Nieduży dziwnówek, ale przytulny. Lubimy tu od czasu do czasu przyjechać.
Bardzo. Małe miasto, ale kameralnie tutaj jest.
Marcel!
Idziemy teraz się przejść. Pokażemy Wam kemping, bardzo fajny kemping, który polecamy w Dziwnówku. W sumie my już tak po kempingach nie jeździmy od kilku lat, ale chyba 4 czy 5 lat temu tu byliśmy w wakacje, chyba tydzień.
W sumie to było dla dzieci, bo tam jest i plac zabaw, i blisko od razu oni osobne wejście mają na plażę.
Tak.
No ale jedynym minusem, który nas właśnie zraził do tego, to jeden obok drugiego po prostu.
Tak. O, jeden obok drugiego. Walka o miejsce, naprawdę. Ale bardzo fajny jest ten kemping. Dużo atrakcji dla dzieci. Jest na terenie kempingu też restauracja.
Toalety, sanitariaty bardzo ładne, to rzeczywiście pochwalić.
Mini golf, zaraz Wam pokażemy. No zobaczcie, wszystko zamknięte, no nie ma się co dziwić, jest środek lutego, ale jest jedna restauracja, czynna cały rok. Też Wam pokażemy, bo później pewnie pójdziemy coś tam zjeść dzisiaj na obiad. O, tutaj za nami znajduje się taka restauracyjka, przystanek Alaska, ryby, kebab, makarony. I znajdujemy się przed kempingiem Wiking. Zobaczcie, jak tu jest fajnie klimatycznie. Czterogwiazdkowy kemping. Ja już cen nie pamiętam, pewnie do najtańszych nie należy. Tu macie taką wieżę. W tej wieży znajduje się restauracja. O, tak to wygląda. A tutaj z boku znajduje się minigolf. No tutaj dzieciaki grały, pamiętam. Bardzo fajny kemping. Tylko tak jak Dorota powiedziała. Latem jeden na drugim. Obłożenie jest mega. Ale fajnie, bo mają bezpośrednie wejście na plażę, swoje prywatne.
Nadeszła pora obiadowa, idziemy coś wszamać. <laughs> No jakiegoś, jak nas znacie, to jakiegoś kepsa pewnie.
Bambiki zgłodniałe. Chyba z 10 kilometrów już zrobiliśmy.
<laughs> Zobaczymy. No idziemy tutaj, nie? Przystanek Alaska. Zobaczcie, jakie piwko oryginalne.
Zapraszam po kebaby i frytki na wynos.
Dziwnowskie, dziwnowskie piwo. Czekamy jeszcze na jedzenie. Dzieci bardzo głodne. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że piwo bardzo dobre, smaczne. Dorota ma miodowo-imbirowe z nutą maliny. Jak smakuje, Dori?
Dobra, słodziutko.
Dobre. A ja mam podwójnie chmielone, bardzo dobre. Przystanek Alaska. Zobaczymy, jak jedzenie. No powiem wam, że super mega wygląda to jedzenie. Dorota ma kebaba z czym? Mięso i z surówką, a ja mam z frytkami. Mięso, frytki. Zobaczcie na tą pizzę. Mega, mega, super wygląda. Zaraz wam damy relację, jak smakowało. No powiem wam, że przepyszne. No bardzo dobry kebab. Dawno w Polsce takiego dobrego kebaba nie jadłem. Mega pycha. Polecamy. Pojedzone. Naprawdę dobre. Polecamy wam. Przystanek Alaska, tak?
Tak.
Dobre jedzenie, świeże, duży przemiał, kolejka non stop, także na pewno świeże, bardzo smaczne, pizze ogromne, dzieciom smakowały.
Ja tam mam wyrzuty sumienia, przepraszam.
<laughs> No ale wiecie, jak już jeść, to porządnie, a nie żeby wyjść głodnym.
Znowu mnie namówiłeś do tego kepsa. Co z moją dietą? Ale co, słońce się pojawiło, w końcu wyszło.
<laughs> No właśnie.
Idziemy znowu na plażę, pochodzimy.
Idziemy na plażę.
Wika jeszcze mnie ciągnie na rolki.
Co? Jak na plażę?
Tak więc zaraz śmigamy.
No, zobaczę. Ale ładnie się zrobiło, nie ma chmur, słońce świeci, ale już godzina 16, także jeszcze godzina i będzie ciemno. No właśnie.
Zobaczcie, słoneczko pięknie świeci, jest zima, niektórzy co mają ferie i nawet zimą można jeździć na plażę. Naprawdę, pochodzić, pospacerować sobie fajnie.
Po moim śladzie.
Naprawdę piękna pogoda się zrobiła teraz. Akurat teraz przed zachodem słońca.
Tak więc nie ograniczajcie się tylko do pięknej pogody, czy to tylko sezonu letniego.
<laughs>
Cały rok można jeździć to, co wam pokazujemy teraz.
Zgadzam się.
I zobaczcie, tutaj zaraz schodzimy właśnie z plaży.
Restauracja.
Naprzeciwko są takie wysokie apartamenty, a tuż za nimi stoi nasz prywatny apartamentowiec.
Tak.
<laughs>
Ducato. <laughs> Idziemy do kampera, trochę się ogrzać, bo powiem szczerze, od samego rana chodzimy, chodzimy. Jest zimno, bo nie wiem ile jest, 4-5 stopni. W nocy ma być 0.
Ale kalorie spalone, tak więc wyrzutów sumienia trochę mam mniej od tego chyba, ma?
Nie, kalorie spalone i uzupełnione były, także <laughs> tak jest.
Nic się nie zmarnowało. <laughs>
Równowaga musi być. Spójrzcie na te apartamentowce. Kiedyś, jak pamiętam, jak tu przyjeżdżałem, one tutaj były pod tą samą nazwą, natomiast je tutaj zburzono i nowe wybudowali w to miejsce. Zakaz wjazdu teren prywatny, nie wiem czego się to tyczy, czy tej działki. My stoimy tutaj, na tym kawałku. Tutaj jest tak już wyjeżdżone. Jest tutaj jak parking praktycznie ten kawałek gruntu. No nikt nas nie przegonił. Zobaczymy, jeszcze może uda się do jutra tutaj postać. A my wyciągamy rolki dla Wiktorii i idziemy jeszcze jeździć. I co, idziemy sami, nie? Słuchajcie, idziemy sami z tego powodu, że my już przeszliśmy z Marcelem dzisiaj od rana 9,5 kilometra. Marcel już nie ma siły, bolą go nogi. Dorota też już lekko zmęczona. A my z Wiką idziemy sobie jeszcze pojeździć. I jak, Wika, wyjeździłaś się?
Nie.
Nie? <laughs> Nie? No wracamy do kampera, słuchajcie, bo już naprawdę 17 godzina, robi się ciemno. No 17 już. 17. Pojedzone, pochodzone i co teraz robicie? Halo?
Gramy w statki.
Gracie w statki?
Dobra, daj mama E6.
Tak? No dobrze, to grajcie.
E6.
H3.
A ja mam popołudniową drzemkę.
H3.
<laughs> No
Łóżka piętrowe są.
Teraz ja.
zobaczcie, niby jeden kamper, jedno pomieszczenie, a każdy ma miejsce dla siebie.
Jakie B1?
Naprawdę nie ma problemu. Ktoś chce się położyć, może się położyć.
Ma B1.
B1.
Oni sobie grają na dole.
Pudło.
Hej, witajcie w kolejnym dniu. 7 rano znowu i idziemy w poszukiwaniu skarbów, nie? Niewyspani, niewyspani, z Wiktorią tym razem. <laughs> Idziemy zobaczyć.
Do sitka z łopaty. Raz. I później po prostu ja Zobaczymy, czy jest tam to. To mówię, choć nie słyszę. No to dobra.
No i witajcie, Dorcia z nami tym razem jest.
Cześć! Dzień dobry w kolejnym dniu. Mamy niedzielę. Poszukujemy skarbu.
Ale dzisiaj jest fajnie, bo nie wieje. Piękna pogoda, słońce wyszło, no aż szkoda, że dzisiaj trzeba wracać.
Nie ma fal.
Pięknie. O, dzieci coś wynalazły. Wika, kop.
Team elegancki.
Tam coś jest mi to.
Kopiesz, Wiktoria?
Dawajcie, dawajcie, bo na obiad musicie nazbierać.
No, musicie nazbierać na pizzę dzisiaj.
Inaczej będziemy głodować.
<laughs>
Czekaj, czekaj. Tu coś jest, coś tam mówi. Tak, no. Nie,
No i co tam chłopaki, dziewczyny?
No powiem wam, że mega mnie to wciągnęło. Mega. Super sprawa.
No ale ile nazbieraliście? Na obiad będzie?
12 groszy.
O, szaleństwo!
Tutaj kopiemy. Wika kopie.
13!
Dawaj, Wiki.
14!
Marcel, jedziesz z łopatą.
Sprawdzaj, kop.
Relacja na żywo, proszę bardzo.
Pokaż.
Jest hajs czy nie ma hajsu?
Zobaczymy, Wika tutaj.
Cała rodzina zaangażowana, słuchajcie.
Tu, Marcel, tu, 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 tu. Blisko.
Jedziesz, Marcel. Ale czego najwięcej nazbieraliście?
Pokaż mi też. <laughs> Kapsli. <laughs>
<laughs> I w ogóle druty i śruby. Nie wiadomo skąd na plaży.
Tak.
Marcel, i co, jest coś czy nie?
Tu jeszcze, tu kop.
Dobra. To może dłużej potrwać. Zaraz wam damy znać.
Tak.
Tylko nie zasypuj!
No i co?
Jest skarb. Kapselek zardzewiały. Tyskie. <laughs> Chowamy i wyrzucamy do śmietnika takie rzeczy.
Jesteśmy po zakończonych łowach. Niestety na pizzę nie udało się uzbierać. I wracamy do kampera. Wika bierze rolki, idziemy na obiad i lecimy na Szczecin. A my się z wami już żegnamy. Dziękujemy, że z nami byliście kolejny raz. Kto nie subskrybuje, zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Bardzo nam będzie miło. Dziękujemy, że jesteście. Do
Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.